Mogę opowiedzieć z trzydziestego piątego roku, gdy miała siostra mamy wesele. To pamiętam, że młody pan przyjechał z Katowic, ale to już był, do młodej pani przyjechał z rodziną. A reszta do później gości się zjeżdżali na godzinę trzecią, bo to było w maju, ósmego maja, i zjeżdżali się i wozami jechali do kościoła. W ten czas jeszcze nie było, że obrączki miały świadki, tylko była starościna i starosta. I starościna, starosta miał obrączki, a starościna ją ubierała do ślubu, tą młodą panią. Gdy pojechali do kościoła razem, tędy jechali razem, bo z Katowic ten młody pan był, zajechali do kościoła, dostali ślub. W ten czas były jeszcze suknie długie, też białe suknie długiej welonej. I gdy przyjechali później z kościoła, była gościna na takim ugorze, na takiej polanie, że nie było światła, to były lampiony takie, świeczki były pokładzione w te lampiony i na tym ogrodzie się bawili, orkiestra grała, a jedzenie było w mieszkaniu. Chodzili do mieszkania i także się bawili do godziny piątej, szóstej rana. Później się wszyscy rozjeżdżali. Później pamiętam wesele no, drugiej siostry w czterdziestym trzecim roku. Mamy siostra miała. To było podczas okupacji. To już musiały być okna zasłonięte, żeby szpara nie była, że się światło świeci, żadnego krzyku, żadnego hałasu, bo zaraz sąsiad po, sąsied-, po sąsiedzku mieszkał, on był Niemcem, baliśmy się, żeby nie doniósł do posterunku. No tak po cichu było to wesele, no to wujek, brat mamy na skrzypeczkach grał tylko i taki lekki, mały bębenek był i w mieszkaniu było. Tańczyli, bawili się, to było coś około czterdzieści osób. Byłam, pamiętam, że też miałam ten czas chyba czternaście lat. I też wesele było, bawili się, jedli, tylko nie było już to jedzenie, co w trzydziestym piątym roku, już to było inne jedzenie, bo już były rozmaite placki, no i na śniadanie później była bigos i kiełbasa, takie tylko dania były. A teraz pamiętam ślub mojego kuzyna.
No, moje wesele było przedtem. No to też młody pan przyjechał z gośćmi w pięćdziesiątym pierwszym roku. Młody pan przyjechał z gośćmi swoimi i z orkiestrą i pojechaliśmy do kościoła, ale wozami. To było jeszcze w ten czas nie było ani samochodów, ani tym, wozami. Do kościoła i z kościoła przyjechaliśmy, ale już my mieli potrawy wszystkie w domu, a na salę nas taki duży samochód z mojego zakładu woził nas na salę. I tam my tańczyli, później z powrotem do domu na, na poczęstunek i z powrotem na tą salę. I do rana było na sali. Rano wszyscy znowu zjechali się do nas, do domu. No i śniadanie tak samo były. Kiełbasa, bigos, jeszcze tych tortów nie było. Później wesele było mojego brata. W czterdziestym dziewiątym, kuzyna. Najpierw było wesele. Kuzyna. To było duże wesele. To jak kuzyn był, zajechaliśmy wieczorem do kuzyna. Na drugi dzień w niedzielę on miał ślub. Młoda pani mieszkała o cztery kilometry, niecałe, tak trzy kilometry mieszkała. Jechaliśmy do młodej pani z orkiestrą. Młody pan zawsze musiał mieć orkiestrę. Zajechaliśmy tam, tam my dostali poczęstunek. Znowu inaczej było. Poczęstunek, kaszanka, kiełbasa grzana. I jechaliśmy do kościoła na godzinę dwunastą. Tam było coś około piętnaście czy dziewiętnaście tych wozów. Na przodzie jechał, orkiestra jechała i młody pan drugim wozem. A młoda pani jechała na samym końcu, ale jakbyśmy zajechali przed kościół, orkiestra nie grała, tylko jak już dojechała, tak wozy podjeżdżały na bok i dojechała młoda pani, pomógł młody pan jej z wozu zejść, no i zagrała orkiestra Serdeczna Matko i po schodach szliśmy do kościoła. Z kościoła normalnie przyjechaliśmy, też mi w domu było jedzenie, a na sali bawienie. I tam orkiestra na salę nas prowadziła przez cały, od, kawałek był od tej sali. I też wesele. Tam było wesele znowu do godziny siódmej, to pamiętam. Na drugi dzień było poprawiny. I na poprawinach pojechaliśmy na godzinę czwartą i bawili się do godziny dziesiątej. Później było wesele brata mojego. Ale to już były autobusy i samochody. Ale brat także na, w autobus siadło Parę ludzi, a resztę znowu wozami jeszcze, bo młoda pani jechała wozem i młody pan też wozem. I zajechaliśmy do kościoła, z kościołaśmy przyjechali i tak samo jedzenie w domu i na salę do tańczenia było, na salę chodziliśmy. I wesele było też do rana, ale była już inna metoda. Po obiedzie podawali ciasto, tort i już były torty, babki i już tego. Już na, wypili tą kawę po obiedzie i na salę do bawienia. I tam bawiliśmy się około dwóch, trzech godzin, znowu jeść do domu i tak w kółko aż do rana. Rano poprawin nie było u brata. Nie było. Później wesele pamiętam po bracie, moje dzieci już. Tak, mój syn. To miał młodą panią w Bukowinie. To stąd było daleko. Tośmy jechali autobusem do młodej pani i też orkiestra w tym autobusie grała nam i zajechaliśmy do Bukowiny i z Bukowiny młoda pani wyszła po młodego pana, przypiła mu tę bintkę jego. No i już były pary też, bo wszędzie były pary, ale nie takie widoczne. A tam już były pary u młodego pana. I tam były druhny, to wiedziała dziewczyna, którego musi sobie tam wybrać chłopaka i tam poprzypinały sobie też te kokardki i szliśmy pieszo do kościoła, bo było blisko. I z kościołaśmy przyszli, młoda pani mieszkała obok swojej sali. Na sali było i jedzenie, i tańczenie, też do rana. Na drugi dzień jechaliśmy już pociągiem do młodej pani i poprawiny były do godziny coś jedenastej czy pół dwunastej, chyba pół dwunastej, bo o dwunastej mieliśmy pociąg powrotny. Później miał syn mój w Oleśnicy. Też my jechali, ale już my jechali samochodami. Orkiestra jechała z nami, ale nie grała, bo samochodami do młodej pani. Tam orkiestra wysiadła sobie, no i przed młodą. Tam brat mieszkał po jednej stronie młoda, ale mój brat, ten, który miał w Bukowinie to wesele, mieszkał po jednej stronie, a po drugiej stronie była młoda pani. No najpierw jechali, zajechaliśmy po cichu do młodej bez orkiestry, pojechaliśmy do cywilnego ślubu. A po ślubie cywilnym ona przyjechała, przebrała się i później syn, młody pan, szedł już z orkiestrą, my od tego brata, od syna mojego starszego, do młodej pani i z orkiestrą jechaliśmy do kościoła. To też w Oleśnicy było blisko. I z Oleśnicy przyjechaliśmy na salę i na sali było to wesele i jedzenie i też wesele było do rana, a poprawiny później było u młodej pani na drugi dzień rano.
Od godziny, no tam kto jak przyszedł, to przyszedł, jak kto odjechał, to odjechał. Myśmy prawie tak poszli my na godzinę dwunastą i o godzinie siódmej odjechaliśmy do domu. Później miał syn tu z Kociny, tu już, tu miał, młoda pani była z Pawłowa. Jechaliśmy już tu z samochodami i tam zajechaliśmy do młodej pani. Orkiestra już wysiadła prędzej, pojechała, przywitała młodego pana, młoda pani wyszła, przywitała młodego pana i gości i weszliśmy do mieszkania i błogosławieństwo tak samo, wszędzie, bo tam zapomniałam powiedzieć o tym błogosławieństwie. Błogosławieństwo i do kościoła, do cywilnego ślubu raczej. Najpierw do cywilnego ślubu i prosto z cywilnego ślubu młoda pani już była ubrana i w Sośni do kościoła. Z kościołaśmy przyjechali do młodej pani, to w jednym pokojuśmy jedli, w drugim pokoju my tańczyli. Też tak samo wesele, też do rana już było to jedzenie tak samo, torty już były i te babki i poprawiny były na drugi dzień. Ale to mało było gości, bo to brat w Oleśnicy, syn też w Oleśnicy, mało było gości. Krótko my się bawili na tych poprawinach i po weselu. Później miała moja córka wesele, młody pan z Kuźnicy Końskiej. Młody pan przyjechał, młoda pani wyszła, przywitał nas młody pan i jechaliśmy już, autobus był i samochody. Także młoda pani już w samochodzie jechała do cywilnego ślubu, jak była ubrana do kościoła, tak i jechała do, ubrana do cywilnego. Wzięli cywilny ślub, pojechaliśmy do kościoła i z kościoła prosto na salę. Na sali tak samo, to samo jedzenie, bo to już, to już, już w późniejszych latach. I bawili się do rana, a poprawiny już były tu u nas w domu. To jak długo się chcieli, to bawili. Jedni wcześniej odjechali, drudzy później. I także było prawie do dwunastej my się bawili. Później było wesele mojej córki. Zięć był Ligota, to jest Zaraszkowy. Też młody pan przyjechali samochodami. Autobus myśmy też mieli, bo to wesele było duże i samochodów też było dużo. Przywitała młodego pana, pojechali do kościoła, bo cywilny ślub mieli dwa tygodnie wcześniej. I z kościoła na salę w Kocinie, tam na rogu. I bawiliśmy się, tam było jedzenie i tańczenie na sali, bo tam jest kucharka, tam wszystko było, na sali była kuchnia.
To było już chyba ostatnie to wesele. I na drugi dzień poprawiny. Ilu gości było, to było. Tam przyjechali z Ligoty, przyjechało dość dużo gości, teście też przyjechali i bawiliśmy się do godziny jedenastej. I to jest koniec naszych wesel.
Ale ma pani pamięć.
No. <laughs> Aha, nie powiedziałam o tych czepinach. To ta pierwsza siostra miała oczepiny. To już starościna. Oczepek dawała, ale to pamiętam, że to na dzieżkę od chleba pieczenia siadać musiała młoda pani i oczepek jej wkładała na głowę i śpiewała. Młoda pani oczepeczek prosi, bo go bardzo, bo go ładnie na swej główce nosi. Prosi, prosi bardzo pilnie, bo i w główkę bardzo zimno. No i tak zaś druhny kółko zrobiły i tańczy, kółko chodziły i śpiewały prawie jedno i to samo, a ta i ten y, czepek założyła, a młoda pani płakała, no i później było też już, jak moje dzieci się już miały wesela, to już było później takie, oczepiny takie były już inne, bo już rzucali te wieńc, najpierw rzucała swój welon, która pierwsza chwyciła, no to, że to niby pierwsza za mąż wyjdzie. Później młody pan swoją kokardkę tu rzucił swój krawat, czy tam miał tą, tą, jak to się na to mówi?
Muszkę?
Proszę?
Muszkę?
Muszkę. No i który chłopak chwycił, no to znowu było młode państwo i dla nich znowu było kółeczko i znowu się bawili. Później siadali, także młody pan musiał mieć oczy zawiązane, siadały chłopaki, dziewczyny i wtedy młody pan musiał poznać, która jest jego młoda pan, no, jego żona. A jak nie była jego żona, to śmiech wielki był. Znowu młody pan siadał. I chłopaki siadały, i dziewczyny siadały, i każdy swoje nogi pokazał, kolana, a ta młoda pani szła i po tych kolanach patrzała, który to jest jej mąż. Też nieraz zgadła, nieraz nie zgadła, to śmiechu kupa była. I takie wesele było, no i przyśpiewki na tym weselu były.
A stawiano takie bramy, jak się zatrzymywało?
Tak, bardzo bramy stawiali, naprawdę. Na moim weselu nie wiem, nie liczyłam. Ale jak przed wojną miała, te, te ciotki miały tam, to nie było tego. Nie było tego, przed wojną nie było tego i podczas okupacji też nie było. Dopiero po wojnie zaczęły się. Ale na, najwięcej miały te moje córki. To zanim młody pan przyjechał do nas, to miał dwadzieścia cztery z, z Kuźnicy, dwadzieścia cztery. A jak przyjechał młody pan z Ligoty, to prawdopodobnie, że on ponad, ponad trzydzieści miał. Bo do kościoła to już jedna przy drugiej była, jedna przy drugiej. No a teraz wnuczka w Oleśnicy nie.
Nie było. Aby brat, jak miał męża wesele, to musiał się wkupić i wystawili chłopaki tam stół, ubrana brama była ładnie, w zielonej z dębu była ta korona pleciona, kwiaty ubrane były. A to na wszystkich weselach, bo na moim weselu już też była ta brama robiona. No i także się musiał wkupić, że musiał tam te pół litra wódki tym chłopakom dać, bo inaczej tego nie przepuścili na podwórze. Aby jak jechali z kościoła, bo jechali wozami. I orkiestra grała na przodzie, a młode państwo jechało już też za orkiestrą do domu. I pamiętam, że granica między Kotłowem a Biskupicami, ten, pierwsza jechała orkiestra, tak. Orkiestra, wóz orkiestry poprzek mi stanął i śpiewał ten, ten furman. Jedzie wesele, jedzie, a nie wszystko, a furman łamaga złamał biczysko. No i jak to wyśpiewał, to ten drugi, co obok niego siedział, przeleciał wszystkie wozy, kapelusz swój położył, no i każdy tam jakąś składkę temu furmanowi było, nie? I kto rzucił tam złotówkę, czy tam dwa złote, czy pięć złotych, to to miał ten furman. To takie było, taki zwyczaj był. Czy z Kaliszkowic wesele jechało, bo to do Kotłowa też, to też na granicy już zawsze wóz stanął, ale to przed wojną. I też to samo śpiewali. Furman łamaga, złamał biczysko i takie. Przed wojną nie było takich młodych dziewczyn, żeby szła za druhnę. No ja poszłam za druhnę do brata ojca, miałam siedemnaście lat. Tam dopiero to wesele było. Młody pan z Kaliszkowic, a młoda pani spod, ojejku, za Grabowym.
Mhm.
Także tam nazywała się ta wioska za Biernacicami Kania. I tam zajechaliśmy do młodej pani. Młoda pani wyszła nieubrana, niczego, przyszła w spódniczce czarnej i w białej bluzce. Zaprosiła wszystkich gości do mieszkania i tam ją dopiero ta starościna ubierała.
Mhm.
I tam jak ją ubrała, to wtedy młody pan musiał ją wykupić. Jak ją wykupił tam, no tam coś tam musiał postawić. Tam śpiewały i te druhny i śpiewały, i śpiewały, i śpiewały, i przyśpiewały temu młodemu panu. Ale tych piosenek już nie pamiętam, choć bo miałam wtedy siedemnaście lat. I jechaliśmy do kościoła. Do kościoła orkiestra na przodzie, młoda państwa też młody pan na przodzie, młoda pani z tyłu. Dojechaliśmy do kościoła, do Grabowa, wszystko spokojnie, ładnie i wszystko. Ale z kościoła orkiestra jechała na przodzie, ale już ten orkiestrę ściganie było, kto pierwszy minie, bo młoda para jechała na przodzie. A tam też było coś jedenaście czy czternaście wozów. I to ścigali się, kto wyminie młodą panią, kto będzie prędzej w tym domu. To pogubili i kapelusze, i parasolki, i no wszystko, te Że później, ale i wywracały się te wozy. I ja byłam wywrócona, bo jechałam tym wozem, miał też ten furman ładne konia i ładne... No, wyminął tę młodą panią, stanął przed młodą panią, przed mieszkaniem, ale to było po deszczu. No było naprawdę stawek przed domem. Wywalał nas całych wszystkich w, ten, w ten, to jezioro. No już trzeba było się znowu rozbierać, przebierać suknię, prać i wieszać, żeby wyschła. To zaś później jeden wóz jechał do Grabowa i jechały dwie druhny i zbierały te wszystkie rzeczy i przywieźli do tego i każdy poznawał, co miał zgubione, nie? No, takie było. To było w Grabowie wesele za Prosną tam. Ale dobrze, że ten czas była pogoda ładna, ciepło było. No i później kto chciał, to mógł iść na łódkę zaraz za tym mieszkaniem. To jedliśmy w mieszkaniu, a na łące myśmy tańczyli, znowu do mieszkania na wesele. To było ładne wesele, to mi się podobało. I kto chciał, to mógł iść na łódkę i te drużbowie musieli nas tym wozić, nie? Ale też nas powywracali we wodę i uciecha była.
Dziękujemy pani bardzo.
Również dziękuję.
Bardzo ładnie pani opowiadała.
Tyle, co pamiętam.
Nie, ale bardzo ładnie. Umie pani opowiadać, tak, tak się przyjemnie tego słucha też.